Ktoś mi wy...
Korona.
Co się stało?
Nic się nie stało.
O kurwa, Robur w chmurę wszedł.
Ogień z kurwami.
Ogień z kurwami. Ogień z kurwami.
Ogień z kurwami.
Nieważne co robisz, zawsze ma być ogień z kurwami. Cześć, Begleci, ekipa W K z tej strony. Dzisiaj robimy Pałac Kultury. To szybciej zrobi, zrobi Pałac Kultury, ten jest najlepszym budowniczym. I mamy tutaj taki zestawik. Nie jest to materiał sponsorowany, jak możecie się domyślać, u nas na kanale to rzadkość.
To jest firmy Trefl, wiodącej firmy y, robiącej gry, która robi gry.
Tak.
Pewnie zapytacie, czemu nie ma z nami Sakera.
Dobra.
Nie zamierzam powiedzieć, także zaczynamy.
Saker jest chory.
Na co?
Nie wiadomo.
Może korona?
Nie wiadomo.
To nie będzie takie proste.
Zróbmy tak, macie na to godzinę i ten odcinek wygrywa ten, który będzie na dalszym etapie z instrukcją obsługi. Ten odcinek wygrywa, kto będzie na, na dalszym etapie.
Ty, ale jakie te cegły są kurwa prawdziwe, solidne.
Cegły są takie same wszystkie.
Czyli pierwszy punkt. Do złożenia konstrukcji będą potrzebne nożyczki. <laughs> A my rozkmina, że nie trzeba nożyczek. <laughs>
Ja już wiem dlaczego, bo deski trzeba pociąć.
Ej, to są prawdziwe, najprawdziwsze cegły. Ogólnie koncepcja miała być taka, że
Zobacz.
Tak.
dwa na dwa robimy, nie? Żeby szybciej właśnie współpraca była.
Ale na przykład zobacz, tu jest czarne i białe.
No ale sakera nie ma.
Nie wiem, o co chodzi. Pierwszy krok, kurwa, no może...
Nie widzisz pierwszego elementu, bo dwa pierwsze etapy zrobiłem za was. To jest naklejenie naklejki na drewnianą
Okej.
To nic nie
deseczkę.
Dobra, czyli od którego etapu zaczynamy?
znaczy, nie przejmuj się tym.
Ty zaczynasz od trzeciego sobie.
Od trzeciego, dobra. Jakoś bardzo mało kleju.
Wiecie, że prawdzi prawdziwy Pałac Kultury został zbudowany z czterdziestu milionów cegieł? Ciekawe, ile my tu mamy cegieł.
I w ogóle układacie go w oryginalnym kształcie. Yy, kolorze, przepraszam.
O.
Bo Pałac Kultury miał kiedyś przecież taki kolor.
No dobra, zacznijmy zabawę.
No. Wiesz, co jeszcze miał kiedyś taki kolor? <laughs>
Co?
Taki kolor miał kiedyś też mój kutas.
A ciekawe, ile trzeba smarować tego, jest powiedziane czy nie?
A teraz jest tak duży, że jest czarny?
Teraz,
Po, po,
Siny.
teraz jest <laughs> nad...
wa po, walce, po walce zrobił się czarny i duży, ty.
<laughs> Nie, taki siny. Siny się zrobił po nocy z twoją matką. <laughs>
<laughs> To pozdrów ją. <laughs> No dawno jej nie widziałem. <laughs>
Jak coś to Trefla, zapraszamy do współpracy.
Oh, that's hot. That's hot.
Fajne to jest. Pamiętam kiedyś lubiłem składać modele.
Też dopiero wstałem i na przykład dopiero na tym etapie e, ogarnąłem, że może tak będę smarował, a nie kurwa pole podstawy, tylko cegłę posmaruję i będzie łatwiej. Także powoli się rozkręcam.
No.
Ciekawe, do jakiej realizacji dojdę za piętnaście minut, że coś źle zrobiłem. Ej, ale przyjemne te cegły, co?
Dojebane.
To trzeba im dać od razu. Bardzo fajne są te cegły, kurczę.
Mniej rozkminiania niż w klockach Lego, nie?
Zajebiste.
Nie masz takiego, że tak cię mózg boli.
Bru... No, no. Je, na razie, póki co.
Na razie, no.
W instrukcji obsługi przeczytałem, że jest dwadzieścia procent cegieł więcej niż powinno być.
Ten.
Specjalnie, żeby można było ulepszyć swoją budowlę lub, co, najcie- co najciekawsze, jak oblejecie później wodą e, ten Pałac Kultury, to cegły się rozkleją i będzie można użyć je na nowo.
Zmodyfikować. Co ty opowiadasz?
Tak.
Czyli to jest taki klej. Też was wkurza, jak krzywo dacie cegłę?
Ja nie robię przerw. Wolę, żeby była przesunięta konstrukcja, niż później straciła na stabilności.
Okazuje się, żeby to była symulacja, to te cegły mają zawartość azbestu.
<laughs>
Żeby cię truły. Jak...
Żeby serio odwzorowały Pałac Kultury.
Tak, żeby... Tak, w stu procentach, żeby i był, było doświadczenie. Ty, ciekawe jakbyśmy w skład spojrzeli. Czy jest azbest?
No nie, to jest zabawka dla dzieci, myślę, że...
A wiecie, że aktualnie powstaje najwyższy budynek w Europie? U nas w Warszawie. Żeby firmy wynajmowały tam powierzchnię, żeby ludzie mogli tam pracować w czasach pandemii.
Jak się nazywa? Jak się nazywa? Warsaw Spire? To jest to?
Nie, to jest, to jest Warsaw chyba.
Warso.
I,
Kiedyś będziemy takie Warso budować.
i akcja jest tego typu, że trochę pechowo się wstrzelili. <laughs> Bo teraz wyco- wycofują się z Mordoru.
Nie da się ukryć.
Wiadomo, wszyscy na czas pandemii.
To może sobie tam biuro kupimy.
Ale i tak zejdzie, bo przecież wróci wszystko do normalności.
Pewnie tak.
To wykupią i tak i tak inwestorzy, człowieku, jak świeże bułeczki.
Podejrzewam, że sam tam jeszcze kupisz, co?
Sam kupisz.
A może to jakaś współpraca?
Jaka waszym zdaniem najtrudniejsza budowla z Polski, z takich zabytków? No byłaby właśnie najtrudniejsza do zrobienia z tych cegiełek.
K F C na Jerozolimskim.
Pałac na Wawelu? Kurwa, powiem wam, że dwie godziny tak będziecie siedzieć jeszcze.
Jak mówi mi ktoś, że lubi klocki Lego, to ja mówię, to... A składałeś Bugatti? Ale autentycznie od momentu, kiedy Bugatti złożyliśmy, To mój entuzjazm w stosunku do klocków opadł fest. Nawet tam gadaliśmy coś, że De- Deja Kai mówił, że Sokoła Millennium, żeby Kaja mi tam kupiła na urodziny.
Nie chce ci się.
Kurwa, jak ja bym to po, po tym Bugatti dostał, to serio, żeby tylko przykrości Kai nie zrobić, bym to musiał odjebać, kurwa.
Kurwa, byś musiał to złożyć.
<laughs> Tak samo niektórzy może mają też, jak y, dużo piją i już tak przegną, kurwa, tak zaleją pałę, że odechciewa im się, kurwa, na połowę życia, nie?
No.
No.
To tak było z klockami.
A zobacz, że ty jeździsz tak szybko tym samochodem. Lubisz żyć y, krótko, ale szybko.
Nie, nie jeżdżę, nie jeżdżę. Nie jeżdżę szybko. Jeżdżę dynamicznie, jak warunki na to pozwalają.
Patrz. Ale nie masz nigdy świadomości, czy ktoś nie zaśnie za kierownicą albo coś, nie?
To jest problem prawdziwy.
I, a jeżdżąc zawsze wolno, to nie zdarzy się.
Mhm.
Więc dlatego się częściej rozpierdalają ludzie, co szybko jeżdżą, no.
To jest takie pierdolenie, że no, bardziej ufam kierowcy auta sportowego niż tego, ale taka prawda. Yy, Na trasie zazwyczaj zjeżdżają, mm, zajeżdżają ci drogę osoby, które yy, kurczę, no wolniej jeżdżą, nie są tak przyzwyczajone do tras.
Wolniej jadą. jadą. No.
Tak.
No.
No i to jest problem, nie?
No ale y, no serio, nie masz wpływu na niego, nie?
A to, że tam... No... A pamiętam, miałem taką e, jedną akcję. Akcja była typu następującego. Robiłem sobie tutaj trening w piątek. Zmęczyłem się tym treningiem i miałem jechać czterysta kilometrów trasy tam do Kai i mówię, a że sobie spokojnie pojadę, nie? W sensie spokojnie, no po prostu spokojniej niż zazwyczaj. Niemalże przepisowo, nie? Niemalże przepisowo na autostradzie. I pierwszy raz w życiu miałem taką sytuację, że było niebezpiecznie, że musiałem zjechać na trawę na autostradzie, tak mi tir zajechał i zazwyczaj jak jadę, no to tira mijam dość szybko i on nie zdąży, nawet jak coś tam zjeżdża, no to bardzo szybko go mijam, nie? No a wtedy jechałem y, wolniej i po prostu mijałem tira i byłem na wysokości tira przez dwie trzy sekundy. Jak byłem w połowie tira, to już mi zaczął zjeżdżać, a to jeszcze o taką prędkością jadę, że jeszcze będę obok tira jechał z dwie sekundy, nie? No i, no i musiałem zjechać na trawę. I, ta, i wkurwiłem się. Mówię, kurwa, nie no, tak to ma wyglądać.
I w pizdę.
Dałem w pizdę i od razu, kurwa, bezpiecznie się jechało, taka prawda.
A ja wczoraj wracałem z Wrocławia.
Oczywiście to jest takie skrajne pierdolenie, musicie wziąć pod uwagę, że nie, nie zachęcamy do, do szybkiej jazdy, bo to jest jeden przykład i łatwo jest coś takiego powiedzieć, a w innej sytuacji przez to, że jechałem za szybko, to coś by się stało, wiadomo, ale tak po prostu żartobliwie to mówimy, nie? Ale i tak uważam, że jazda dynamiczna, gdzie jesteś Nie zapierdalasz przesadnie, ale jeździsz dynamicznie, poruszasz się w tym ruchu i, i jesteś cały czas uważny, bo najgorzej jest, jak łapiesz taką zawiechę, jedziesz wolno, łapiesz zawiechę i, i się wyłączasz i przestaje człowiek myśleć. To jest najgorszy stan, nie? No co tam, Robur, do Wrocławia jechałeś i co się stało?
No wracam z Wrocławia S ósemką. No i jadę, jadę. Za mną trzyma się Mercedes. Taki ładny, brązowy kolorek, metalik. No i tak spodobało mu się jechać w moim cieniu aerodynamicznym.
<laughs>
Spoko. Ale, ale przycisnęło mnie siusiu.
Bo ty to ściana jesteś.
Nie lubię stawać na siusiu. Jak już jestem w trasie, to lubię, wiesz, jechać, jechać i jechać do końca.
Ta.
Mówię, dobra, kurwa, no przystanę.
Fart. Ale na przykład w mieście nie jeżdżę nigdy <laughs> powyżej stówy, bo się boję, że mi prawko zabiorą, serio.
No ja też.
Ale też bezpieczeństwo, nie? Nie jestem zły na ten przepis ogólnie.
Boję.
Serio tak motywuje, żeby nie zapierdalać w mieście. A tu szkoła, tu coś.
No tak, to... A znowu zobacz.
Nie wiadomo.
Znowu mandaty są stosunkowo niskie.
Ten, ten najebany idzie ci wyjdzie, nie? Do stówki. Jest okej tam na żwirkach. Znaczy no dziewięćdziesiąt dziewięć, nie?
No, ale to zobacz, dziewięćdziesiąt dziewięć i mały mandat za to ci grozi, pięćset złotych. Powinieneś pięć tysięcy płacić za takie coś.
A jest kraj, gdzie w zależności od e, twojego wynagrodzenia e, masz.
No, według mnie powinno być tak, patrzysz na P I T i na przykład jeden procent
No.
O!
pita musisz płacić, nie?
No.
Jakby miał być mandat owca dziesięć tysięcy za to, to byś kurwa nawet dziewięćdziesiąt nie jeździł.
<clears throat> No nie. Trochę kurwa coś tutaj odjebałem manianę.
Bardzo dobrze.
Tu nie postawiłem ściany jeszcze, kurwa.
Mi się już nie chciało patrzeć na instrukcję i już chuj.
Bo już się bałem.
Ja sobie tutaj troszeczkę inaczej porobię.
No, ponczek serio nie... No faza.
Trudno.
O, owca zaczął improwizować, widzę.
Mam dwadzieścia procent więcej cegieł.
Ja pierdolę. Mieliśmy robić challenge, a jeden kurwa nie układa tego co na instrukcji, a drugi dwa razy wolniej. Z kim kurwa ja gram i po co? Tracę tak, w takich sytuacjach, w takich sytuacjach sens życia, kurwa.
Grasz z głupkiem i z łysym. Tu będzie trawa. Że to będzie postapokaliptyczny pałac kultury. Rozjebany troszeczkę i już wiecie, jak w, był ten film z Willem Smithem, co Nowy Jork był już zaorany taki.
Jestem legendą.
I'm the legend.
Jestem legendą, no. Dawaj, Ponczu, jedziesz! Będziesz najlepszy!
Kurwa, po co ja to robię?
<laughs>
No weź.
Dawaj, dawaj!
Dawaj. Dawaj, mistrzu.
Nie.
Ile masz bricks per minute? B K M ile masz?
Start przez minutę, kto więcej cegieł? A, ale myślisz, że oni to będzie im się chciało to liczyć?
To ja teraz sprawdzę, dawajcie. Gotowi?
No.
Czas, start.
Raz, dwa.
Tylko kurwa robisz głupio. Kurwa. Dobra, wygrywa.
Dobra, koniec.
Owca trzynaście.
Ponczek dziesięć.
No bo mi tu się kurwa rozjebało.
trzynaście B K M, byku.
Po twojej budowli widać, kiedy ci powiedziałem, że masz dwadzieścia procent cegieł więcej. <laughs>
Między piętrem drugim a szóstym jest burdel. I kasyno. Serio, tam nie ma okien. Po prostu jest kasyno i burdel i tam nie, nie, niepotrzebne. W kasynie nie masz okien. Żeby czas ci upływał i żebyś zostawiał pieniądze, więc to jest kasyno.
Tak.
Nie panikujcie, kurwa, będzie dobrze.
Wiesz, to potem...
Szwind Szwindel Holding.
<laughs>
Tutaj wam wyjaśnię tylko.
Scena w Warszawie to jest ulica.
Polski szwindel. Niestety piętra jeden sześć zostały rzeczowo spierdolone, więc trzeba jakoś to wyciągnąć i, i po prostu be, to będzie takie spojenie, żeby to nie jebło, na ze-, żeby te ściany nie jebły, na, nie rozwarstwiły się, nie jebły na zewnątrz. Ty, a to trochę wygląda jak yy, te, ale okno zrobię.
Innowacyjne pomysły. Największe okno w Europie.
<laughs>
Bez szkła, kurwa.
Zapraszam do, zapraszam do, ty patrz tu, kurwa.
Inwestorów.
Panie, panie, panie kierowniku.
Szymon z tej strony. Panie kierowniku, ja jeszcze dzisiaj będę szedł ten, y, ja dzisiaj idę na ten.
Słucham.
Na odezwanie się na ten, na y, tych.
No bo kurwa, trochę się, trochę się ta dykta z drewna obsunęła. Ja patrzę z dołu, co wy pierdolicie w ogóle. Tam to jest minimalny odchył od normy. <laughs> Ludzie nie wierzyli, że tak się robi.
Wow, to się trzyma?
A kurwa, klej. Klej jest y, oryginalny niemiecki.
Mocarny, no, klej jest.
Szwindel S A.
Szwindel Holding.
O! Ty, to jest dobre na mój slogan mojej firmy. Oczekiwania kontra rzeczywistość. Szwindel.
Szwindel S A. Chciałem powiedzieć, że podoba mi się, że nie zrezygnowałeś.
Don't quit, nie wychodź. Szwindel S A. Przecież to miasto płaci. Podatki cukrowe. O, i piętro będzie. Ty, my się tu śmiejemy, a tak jest, kurwa. Kaziu był mi dłużny, dałem mu pięć tysięcy, tak, wojewoda, dałem mu pięć tysięcy, on podpalił, kurwa, ich, ich całą firmę.
Wojewoda, ten wojewoda.
Potem popełnił samobójstwo, bo nie wytrzymał tego obciążenia psychicznie, <laughs> więc i tak, i tak te pieniądze znalazłem i wziąłem sobie. A, a co ten?
Od bezdomnego chyba pan, e, wiesz, miał.
A, no i... A, a co do przetargu? Kuzynka. <laughs> Kuzynka.
Kuzyn, po prostu.
E, kuzyn, e,
Kuzynka.
Kuzyn.
kuzynka więcej nie pamiętam.
Kichnęła przy podpisywaniu. <laughs>
A chuj w to! Panie ekscelencjo, bo cegła przygniotła stopę kolegi.
Ile za zatuszowanie sprawy? sto tysięcy dla wojewody.
Słuchajcie, weźcie sobie urlop płatny dwutygodniowy i ani słowa policji.
Dla komendanta pięćdziesiąt.
A nawet jeżeli kurwa was podkusi, to, to kuzynka rucha komendanta. Czekaj, był taki gość z trzy lata temu.
Nie pamiętam.
On był taki młody i spocony.
I że nie pamiętam nic, no.
I on, ja nie, nie pamiętam.
Być może tam byłem, ale nie pamiętam.
Dnia dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku na skutek nieprzestrzegania zasad B H P na pańskiej budowie zginęły cztery osoby.
Coś takiego było.
Nie pamiętam.
Możliwe.
Masz call to action, a wy?
Owca, owca w ogóle z tym klejem.
Nie obchodzi mnie to. Ro-, robota, robota, robota.
Ze stołu.
W pocie czoła zakończyliśmy swoje poczynania.
U mnie to jak widać, zabrakło po prostu funduszy, inwestor <laughs> wycofał się.
Zostawił w stanie deweloperskim. Nie, w surowym, nie zamkniętym. Ani nikogo.
Jakiś szwindel się tu wmieszał w biznes. No i tyle. Może kiedyś znajdzie się nowy inwestor i, i dokończymy budowę.
Ale najrówniejsze jest. Ale zobacz, specjalnie pewnie tak równiutko, żeby każdy myślał, że to jest zajebista robota, żeby więcej pieniążków włożył.
Mm.
A tu nagle cyk.
Dokładna robota właśnie chyba przero-, właśnie
Mm.
Za dokładnie.
po, za dokładnie gdzieś poszło to w koszta.
No, w mojej budowli board, czyli zarząd y, dał siana, już mówię dlaczego, znali przypadek Roberta, że ten sam inwestor dał tutaj ciała, poszedł szwindel i mimo to tak nas zaczarowali na spotkaniu, że zgodziliśmy się, no bo były, były atrakcyjne ceny i gdzieś na pułapie trzeciego, czwartego piętra <laughs> niestety wykruszył się i musieliśmy zmienić, zmienić inwestora <clears throat> na drugiego szwindla. Potem przyszedł kryzys, pandemia, dwa tysiące lat później jesteśmy tutaj.
Trzeci szwindel.
Zamachy, asteroida pierdolnęła w ziemię, no i zostało tyle, nie? No i też Azjata był, był szóstym inwestorem i kurwa <laughs> zażyczył sobie takiego stylu.
Jakbyśmy to oceniali, to on by wygrał, nie?
A tutaj państwóweczka, a tutaj państwówka, tak?
No tutaj ja musiałem pokazać potęgę reżimu, musiałem zrobić wszystko idealnie, żeby społeczeństwo było uspokojone i żeby patrzyło w przyszłość spokojnie. Jest taki pałacyk, na jeden kraj jeden pałacyk, gospodarka się rozwija, wszyscy są szczęśliwi.
Powiedz, że robisz trzęsienie ziemi.
W skali Richtera jest jeden stopień, jeden stopień.
Lekkie trzęsienie ziemi. No, nie robi wrażenia.
Nic się nie dzieje.
To kurwa ze sto stopni jest.
Dwa stopnie.
Dwa?
Też mamy poprzeczne ruchy tektoniczne. No, już dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące, nie wiem jak to wymówić. Letnia budowla przy czwartym stopniu zaczyna się sypać. Stuletni Pałac Kultury jest, nieukończona inwestycja dewelopera z Malty stoi.
To już wystarczy.
Ale zobacz, teraz jeszcze fajnie wygląda, nie? Teraz autentycznie zrobiliśmy ruinę, nie?
Ruinę.
I tak się rozsypują zabytki rzeczywiście.
Nie, że ktoś to układał, tylko zrobiliśmy to.